No i witajcie, słuchajcie, w naszej bajce przyjechała do nas Edyta po swój samochód piękny. Mam nadzieję, że Ci się spodoba, Edytko, ten samochód. Powiedz, jak on wyglądał wcześniej.
Był bardzo ładny. Mam nadzieję, że, <laughs> że jest dalej.
Był bardzo ładny. <laughs> Był bardzo ładny. No ja też mam taką nadzieję. To jest Alfa Romeo, jaki model?
Giulia.
Giulia, także wyjątkowe auto, wyjątkowej kobiety. Sprawdźmy to, czy będzie się jej podobać. Zapraszam serdecznie, otwieraj tą bramę. Co tam stoi, co tam stoi? Pokazujemy, no wchodzimy, wchodzimy. Dobra, wchodź, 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 zostaw to, zostaw, zostaw dziewczyno. Co ty myślisz o tym samochodzie?
Matko święta.
<laughs> Może być?
Jezu, śliczna jest.
Jest czarna, z przodu jest czarna, z tyłu jest zielona i ma bardzo agresywne przejścia, takie dynamiczne. No dla mnie bajeczka. Powiem ci, nie- jestem w szoku, że to tak ładnie wyszło.
Ja wiedziałam, że będzie ładna, ale jest bardzo ładna.
Tak? <laughs> No to żółwik, cyk, to mi się podoba. Także co, do zobaczenia u Franusia, yo!